Przyniosłaś to? Pokaż, co masz. Proszę. W tym świecie żadne zakazy nie powstrzymają dziewczyn od drogi do piękna. Najpierw muszę sprawdzić jakość. To dobry produkt. Jestem zadowolona. Masz kasę, a ja muszę wszystko przeliczyć. Nie ruszać się. Jesteście oskarżone o posiadanie i dystrybucję kosmetyków. Nie, ktoś mnie wrobił. Jesteś światłem mojej duszy. Wybacz, ogarnij się. Tak, to miejsce zdecydowanie potrzebuje metamorfozy. Hej, Mary. A, oddaj mi wszystkie swoje rzeczy. Włóż je do pudełka. Chyba nie mamy wyboru. Żegnajcie, drogie kosmetyki. Witaj, kombinezonie więzienny. Wiesz, że pomarańczowy już nie jest w sezonie? Najważniejsze, że kombinezon nie jest żółty, bo nie pasowałby do ciebie. Wchodź i przebierz się. Przynajmniej jesteśmy w tej samej celi. Zostaw mnie w spokoju. Jestem smutna. Wiesz, odpowiedni makijaż naprawi okropny strój. Wow, udało ci się coś przemycić? Zróbmy ci makijaż. Dalej. Wiesz, jak zrobić przydymione oko? Oczywiście. Au. Co wy tu robicie? Konfiskuję to. Przynajmniej zostaw nam tusz. Kosmetyki są zabronione w więzieniu. A ja, oficer Bell, pilnuję porządku i naturalności. Lakier do włosów to świetny zamiennik farby w sprayu. Ale pan Bell tak nie uważa. Hej, Zuza. Cóż, najpierw wszystko muszę sprawdzić. Nie widzę tu nic podejrzanego. Masz paczkę. Wow, prezent urodzinowy? Dziękuję! Mary, chyba wszystko się udało. Chodź tutaj. Ja też chcę złożyć jej życzenia. Marzyłam o tym od tak dawna. Zgadnij, kto to. O nie, tylko nie moja twarz. Co to jest? Czy to makijaż? To nie tak, jak myślisz. Ale to zabronione. Czy ktoś tu powiedział makijaż? Sądząc po waszych twarzach, znów złamałyście zasady. Wiesz, Zuza, dla ciebie też mam prezent. Będziesz świętować urodziny w izolatce. Który odcień szminki wyglądałby lepiej? To ciężka decyzja. Myślę, że ten będzie akurat.
Widziałeś wiadomości? Tą siódemkę przestępców ja złapałem. Ach, oddzwonię do ciebie. Zaraz muszę cię sprawdzić. Aha, w porządku. Zobaczmy, co tam masz. A, to tylko zabawka antystresowa. Widzisz? Hej, dawaj mi to. Nawet pan Bell nie oprze się Simple Dimple. Możesz wejść. Tak, dzięki. Dziewczyny, to ja! Masz to? Tak. Brokatowa paleta Popit? To ekskluzywny model. Dawaj mi, chcę ją szybko wypróbować. Pokaż mi efekt. Bardzo mi się podoba. Dziękuję, Kaja. Jakie to odprężające. Wow, miałem kiedyś taki. Mogę się nim pobawić? Jasne. Mary i Zuza nadal są w więzieniu. Tajemnicza osoba przyszła im na pomoc. Zaraz, kim jesteś? To chyba prawnik dziewczyn. Nie przekonuje mnie to jakoś. Nie pozwolę ci wejść. Ale pan Bell chyba nie docenił nowej wizytantki. Wow, to poważna sprawa. Wchodź. Mój tatuaż jest równie dobry. Zostaw mnie sam na sam z moimi klientkami. Hej! Czy to nasz prawnik? Jest przystojny. Mam nadzieję, że cieszycie się na widok swojej przyjaciółki. Kaja, to ty! Jak wam tu jest? Nie przyszłam z pustymi rękami. Wow! Ach, jesteś najlepsza! Zobaczcie, wrzucam kosmetyki przez okno. Łapcie je! Tusz do rzęs. Błyszczyk! Ale nic co dobre nie trwa wiecznie. Przemyt kosmetyków? Cóż, pożegnajcie się ze swoim manikirem. Takie poważne wykroczenie oznacza równie surową karę. Tu jest więzienie, a tu jest nasz ołtarzyk. Podążając za tą mapą, wykopiemy coś i wejdziemy do tunelu, który prowadzi prosto do drogerii. Podoba mi się ten plan. Przejdźmy do rzeczy. Kiedy inni więźniowie knują, jakby tu uciec, te dziewczyny ryzykują dla piękności. Teren czysty. O nie!
Hej! Czy to jest to, co myślę? To nie tak. Tak jak podejrzewałem. Myślałyście, że mnie oszukacie i przechytrzycie? Wiedziałem. Robicie maseczkę błotną. Jestem w końcu geniuszem. Ha! Na razie. Udało nam się. To kontynuujemy. Te dziewczyny zrobiłyby wszystko, żeby poczuć delikatny dotyk nowej pomadki albo pędzelka do cieni. Ciężkie jest życie bez kosmetyków. Chyba jesteśmy. Udało nam się! <laughs> Nie mogę w to uwierzyć. Czy ten mocny lakier do włosów jest dla mnie? Tak, idealnie. Chwileczkę. Mary, szybko! Za tobą! Stać i się nie ruszać. A co z lakierem? Mam nadzieję, że będzie okej. A pani dokąd się wybiera? Coś pani utknęło we włosach. Tego nie wolno tu mieć. Tego też nie. Masz na głowie piękne gniazdo. I to... Nie proszę, tylko nie paleta. Nie potrzebujesz jej. Ach, tęskniłem za moją gumową kaczuszką. Zostawię tu mundur. A może go schowam? Chociaż co mogłoby mu się tutaj stać? Mam dość sprzątania podłóg. Chciałabym mieć teraz w ręce pędzelek do cieni zamiast mopa. Tak bardzo tęsknię za moją kosmetyczką. Spójrz na krzesło. Myślisz o tym, co ja? Przynieś wszystko aż do ostatniego eyelinera. I co? Idzie Janek. Do środka. Pan Bell stracił coś na wadze. Zadziałało. Dziękuję. Tak bardzo tęskniłam. Dzięki, że dał mi pan szansę zobaczyć Mary. Nie ma za co. Chyba operacja Beauty zakończyła się powodzeniem. Świetnie. Nasze wysiłki nie poszły na marne. Jaka fajna czapka. Jak śmiałaś ukraść mój uniform? Spotka cię za to kara. Ale my już jesteśmy w więzieniu. Ach, wydarzyło się tu coś strasznego. Ślady są świeże. To tylko moja wyobraźnia. Muszę natychmiast sprawdzić więźniarki. Fiu, nic mi nie jest. Dobrze, Neil, ogarnij się. Wszyscy przestępcy są tutaj skuci. Ach, nie ma co się martwić. Ha, ale z niego naiwniak. Kto by pomyślał, że można by przemycić szminkę w kajdankach? Ale prawdziwe miłośniczki kosmetyków są zdolne do tego i jeszcze więcej.
O nie, czy to szminka? Jaki wspaniały wybór lakierów! Pomalujesz mi paznokcie? Nie ma co się opierać. Pan Bell nie odmówi. Wspaniale. Mary, podoba ci się mój manikir? <laughs> Nie, nie, to nie może być prawda. Nie wierzę w to. To tylko sen. Ach, Janek, przepraszam. To był tylko jakiś kosmetyczny koszmar. Podobał ci się nasz filmik? Więc daj nam lajka, subskrybuj i nie zapomnij kliknąć dzwonka. Do zobaczenia!